Rodzeństwo to jedna z tych rzeczy, które budzą twoją wewnętrzną agresję. Z jednej strony masz ochotę ich utopić, a z drugiej czasami cieszysz się, jak już są. Moje pierwsze skojarzenie to bójki. Nie wiem jak u was, ale u mnie zazwyczaj ze starszym bratem. I to nie musiał być nawet konkretny powód, wystarczyło jedno krzywe spojrzenie, jeden głupi tekst i po chwili się nawalacie jak dwa psy o parówkę. Oczywiście przegrywałem, nie będę tutaj tego ukrywał, ale zawsze walczyłem z zaciętością lokalnego żula, kiedy prosi cię o piwko.
Daj no jeszcze, kurwa, 2 złote.
Moje pasmo przegranych jednak nie trwało zbyt długo, bo los sprawił, że mam też młodszego brata, więc w tym przypadku życie użyło odwróconej karty Uno i nadszedł mój czas. Tylko że jestem od niego 5 lat starszy, więc porównując nas fizycznie, ja wyglądałem przy nim jak Kevin LeBron w piku formy. Jeden solidny strzał i by go już nie było. Dlatego nie mogłem się z nim bić w klasyczny sposób. Musiałem trochę inaczej podejść do tematu. Znaleźć grę, gdzie mogłem użyć trochę siły, jednocześnie minimalizować obrażenia, jakie może dostać ten mały kanibal. I wyobraźcie sobie sytuację. Lato 2018 rok, piękny słoneczny dzień, trampolina w kształcie oktagonu w ogrodzie i piłeczka w ręku. Idziemy z bratem pograć jak dżentelmeni i w pewnym momencie kopnąłem piłkę, może trochę za mocno. No dobra, przyjebałem. Piłka poleciała w niego jak pocisk. Wyglądało to mniej więcej tak. Można by rzec, że to kanon dzieciństwa. Jak ktoś tego nie doświadczył w życiu, to jestem pod wrażeniem, co robiliście, gdy byliście młodsi. Nie trzeba być geniuszem, żeby wiedzieć, co było dalej. Rozbity nos, twarz cała zakrwawiona. Tyle było z małych obrażeń, co sobie planowałem. I to jest ta sytuacja, w której błagasz dziewięciolatka, żeby nie szedł do mamy, bo jak pójdzie, to koniec. Więc zaczynasz negocjacje jak handlarz na bazarze. Czasem to wyjdzie, czasem nie, zależy jak dobre masz towary. Ale dobra, bójki bójkami. Prawdziwa zabawa to pożyczanie rzeczy. Tylko że to nie jest do końca normalne pożyczanie, to bardziej celowe przywłaszczenie. Zostawisz bluzę albo ładowarkę na chwilę, dosłownie 5 minut. Wracasz i nie ma. Takiej prędkości podwalania rzeczy wiadomo, jacy panowie mogą pozazdrościć. Rzucane hasła w kierunku brata są zawsze te same, więc nie będę tu się rozwodził. Zazwyczaj wszystko kończyło się kreatywną zemstą, im bardziej upierdliwa, tym lepiej. Jakiś kleks na dywan albo wrzucenie chusteczki do ubrań do prania. Można to potraktować jako prowizję za usługę pożyczania rzeczy.
Kapuś, kapuś, inaczej 60. Bez skrupułów sprzeda najlepszego ziomka.
Rodzeństwo to też niekończące się kapowanie. Jeśli chodzi o bycie największym konfidentem, nie mają sobie równych. I nie, nie chodzi mi tu o byciu pewnym siebie, bo jak to się mawia, dzień bez donosu to dzień stracony. Każdy, kto miał brata lub siostrę, zna ten moment, kiedy mama wraca do domu, a oni już mają przygotowany raporcik z uśmiechem na twarzy.
Ty już wewnętrznie wiesz, że z nimi nie wygrasz i czekasz cierpliwie na karę. Ale żeby nie było, czasem pojawia się moment solidarności. Rzadko, bo rzadko, ale jest. Bo tak naprawdę nikt cię nie zrozumie tak jak oni, kiedy rodzic, mówiąc kolokwialnie, jest delikatnie wkurzony. Wtedy stajecie się drużyną, gracie do jednej bramki, bo nie wiecie, czy zaraz nie zostaniecie rozgromieni. Tylko jest jedna kwestia, że to trwa zwykle do pierwszego spięcia o to, kto ma wyrzucić śmieci i wtedy wasz paks się kończy. Do tego dochodzi ta wieczna rywalizacja. Kto ma lepsze oceny, kto pierwszy coś osiągnie. Rodzice zawsze lubili wzniecić ten ogień. Dorzucali do tego swoje motywacyjne teksty. Zobacz, jak twój brat się uczy, albo twoja siostra jakoś potrafi pomóc w domu. Ja jak to słyszałem, to miałem ochotę coś rozpierdolić. Ale mimo tego lubiłem pokazać dominację genetyczną, że jestem ulepiony trochę z innej gliny niż oni.
I am better.
Nie można zapomnieć o dzieciństwie. Mam na myśli taką wczesną podstawówkę. To wtedy rodzeństwo odkrywa swoje talenty w kreatywnych karach albo głupich zabawach. Jeden zamyka drugiego w szafie, albo ten drugi wrzeszczy tak głośno, że sąsiedzi dzwonią do rodziców. To było ciągłe testowanie limitów, na ile można sobie pozwolić, zanim ten drugi się podda. Ale i tak zazwyczaj wszyscy kończyli zgaszeni przez mamę i dostawało się szlaban na tydzień. Ale to dopiero początek, bo przecież zawsze była też bitwa o pilota, przynajmniej za moich czasów. Teraz nie wiem, jak to wygląda, gdy każdy dzieciak ma telefon od urodzenia, bo ten, kto wtedy miał pilota, decydował, co wszyscy będziemy oglądać. Albo klasyczna bitwa o łazienkę rano, kiedy każdy chce z niej korzystać przed szkołą. Ale jak ma się dwóch braci i jedną siostrę, to nie powiem, jest ciężko. Ale tak najlepsze to jest wchodzenie do pokoju bez pukania. Nic tak nie rozwala głowy jak młodszy brat wpadający jak komornik, akurat gdy masz chwilę spokoju. On coś bierze, wychodzi i jeszcze drzwi nie domknie. Albo specjalnie zacznie dotykać jakiejś twojej rzeczy, bo chciał zobaczyć, jak działa. Nie wspomnę już o straszeniu po ciemku. Idziesz spokojnie do łazienki, a zza drzwi wyskakuje debil cały na czarno. I potem jeszcze on się śmieje, że się przestraszyłem. No trochę, kurczę, ciężko się nie przestraszyć, widząc takie coś o 2:00 w nocy. Kompletnie nieprzygotowanym to można dostać migotania przedsionków.
180 tętno w spoczynku, kurwa. To jest ci mało?
Ogólnie zbierając to wszystko do kupy, bo mimo tych wszystkich wojen, kłótni i donosów, rodzeństwo to jednak coś wyjątkowego. Bo jak przychodzi prawdziwy problem, złamane serduszko albo gorszy moment, to oni pierwsi się pojawią. Czasem nawet może ci pomogą. Ale z wiekiem wszystko się trochę uspokaja. Docinki ustają, ale dalej potraficie się kłócić o totalne bzdury. Tylko teraz już bardziej dla sportu. Bo prawda jest taka, że życie bez nich byłoby po prostu zbyt ciche, a cyrk bez klaunów to już nie to samo.
I pamiętajcie. Koniec.